Dzisiejszy festiwal sękaczy to już jubileusz, bo dziesiąty festiwal sękaczy, jaki organizujemy. Muszę powiedzieć, że wyjątkowy też pod względem ilości wystawców, z tego względu, że zgłosiło się dwudziestu sześciu wystawców. Mamy również gości spoza powiatu, więc bardzo się cieszymy, że nasz powiatowy festiwal zatacza już szersze kręgi, jest w szerszym zainteresowaniu.
No to znaczy zgadzamy się
Także komisja pracuje już nad wyborem najsmaczniejszego i najpiękniejszego sękacza.
Ja też napisałam to miękki, to, to dużo sensu.
Tak jak słyszałam, ma bardzo trudny wybór, ponieważ wszyscy bardzo się postarali i, i, i sękacze rzeczywiście są bardzo okazałe i smaczne. Także będzie komisja miała bardzo trudne zadanie do wyboru tego najlepszego.
Nazywam się Agnieszka Stanilewicz, mieszkam w Studziance i tam rodzinnie pieczemy sękacze od ponad już pewnie trzydziestu lat, nie? E, moja mama zapoczątkowała e, w Studziance tak jakby ten wypiek. E, też uczyła kolejne panie, tak? Cztery gospodarstwa domowe jeszcze wypiekają w, dom, w Studziance sękacze. E, sękacze pieczemy metodą tradycyjną na drzewie liściastym, brzoza bądź olszyna. Jajko jest preferowane wiejskie od takich wolno, wolno chodzących kurek, masło osiemdziesiąt dwa procent, no i mąka musi też być dobra, tak? I to wszystko, no dużo do tego serca, dużo do tego też i czasu, bo jest to zajęcie bardzo pracochłonne. Efekt końcowy widzimy tutaj, tak?
Kareta moja mała, moja tęsknota.
Tak jak wiatr pod niebem ma, mej melodii skrzydła da, diamentowe dźwięki ma, w sercu melodia moja gra. Tak jak wiatr pod niebem ma, mej melodii skrzydła da, diamentowe dźwięki ma, w sercu melodia moja gra.
Był ten chłopak ze skrzypcami. Lubisz wracać w strony, które znasz, do mej twarzy zbliżyć swoją twarz, by się przejrzeć w niej, odnaleźć w niej choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
Szanowni Państwo, w tym roku już po raz dziesiąty można powiedzieć, że jest to jubileuszowe spotkanie. Spotykamy się w gminie Drelów. Skąd pojawił się pomysł organizacji tego typu wydarzeń? Powiat bialski jest powiatem typowo rolniczym, ale właśnie w tym powiecie rolniczym nasi wspaniali mieszkańcy wyrabiają, produkują najsmaczniejsze sękacze. Te sękacze z naszego powiatu trafiały na różne stoły, nie tylko w Europie, ale również na całym świecie. W ostatnim czasie jeden z sękaczy z naszego powiatu trafił do Ojca Świętego papieża Franciszka. Dwa lata temu sękacz z naszego powiatu trafił na stół prezydenta Francji. Więc dumny jestem z tego, że nasi producenci tych smacznych i wspaniałych ciast w ten sposób również mogą promować powiat. To święto dzisiejsze jest taką bardzo dobrą okazją, żeby tych ludzi pokazać, wyeksponować, że my na terenie naszego powiatu mamy tak wspaniałych wytwórców tych cudownych ciast i właśnie zachęcić mieszkań-, mieszkańców do tego, żeby korzystali z tych fajnych, cudownych i zdrowych produktów.
Rzeczywiście każda uroczystość, która, czy każde święto, tak jak to dzisiejsze, które odbywa się na naszym terenie, jest swego rodzaju wyróżnieniem. Bardzo się cieszę, że dziesiąty już festiwal Sękaczy zawędrował właśnie do nas. Gmina nasza, nasi mieszkańcy mają Bogate tradycje w wypieku tego wyjątkowego podlaskiego ciasta, w związku z tym myślę, że też względem tego pan starosta decyzję takową podjął. Jesteśmy też swego rodzaju na okolicy zagłębiem właśnie w produkcji sękaczy, no ale nigdy nie powinniśmy czuć się i ci wytwórcy również ogarnięci zupełnie w kunszcie, umiejętnościach pieczenia tego wyjątkowego ciasta, więc myślę, że dzisiaj obecni mieszkańcy, którzy zajmują się wypiekiem sękaczy, ci nasi mieszkańcy tutaj też pewne rzeczy się dowiedzą, może wymienią doświadczenia z, ze wszystkimi wystawcami, po to, żeby to nasze wyjątkowe ciasto, ten nasz produkt regionalny był jeszcze bardziej smaczny, choć i tak walorów smakowych mu nie brakuje. Wyjątkowo dużo czasu i finansów również poświęcamy dbałości o tradycję, o naszą historię, o naszą kulturę, tradycję również w wymiarze nie tylko śpiewania muzyki, czy, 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 czy folkloru, czy rękodzieła, ale również te nasze wyjątkowe specjały kulinarne, dlatego ta, to dzisiejsze święto jest okazją na, do celebracji tych naszych wyjątkowych umiejętności, ale też i promocji regionów, który na pewno bardzo, bardzo mocno dzięki takim uroczystościom i takim, takim spotkaniom jak dzisiejsze zyska bardzo wiele. Duże zainteresowanie, sporo ludzi, mimo pogody tak dosyć niepewnej. Cieszę się bardzo, że dzięki staraniu i wsparciu pana starosty gmina Drelów znów zyskała na promocji w oczach sąsiadów.
Podstawą dobrego ciasta, dobrego ciasta na sękacz, potem, aby ten sękacz oddał smaku, jest dobre masło. Masło musi być wysokoprocentowe, osiemdziesiąt dwa procent, potem jajka, jeśli wiejskie są, to jest idealnie. No potem to już dodatki, cukier, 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 sok z cytryny, przyprawy. Także podstawą ciasta to jest dobre masło. Tutaj piokę na pokazie, to piokę na takim prze-, prze-, przewoźnym piecu. Trochę warunki są trudne, na piec sękacz na powietrzu, bo ja sękacz piokę w zacisznym pomieszczeniu w domu. Mam komin specjalnie wymurowany do tego i cały ten dym, to wszystko idzie w komin, a tutaj no niestety idzie gdzie chce, prawda? Ale ogrzewam wałek, rozpalam ogień, ogrzewam wałek, wałek owinięty jest papierem, potem ogrzewam go, bo do zimnego ciasta nie przystanie, nie przyklei się, wszystko, wszystko będzie spływało. Dopiero jak wałek jest ogrzany, polewam pierwszą warstwę ciasta i czekam, zapiecze się, polewam następną, polewam następną. Potem to jeszcze trzeba troszeczkę, jak już sękacz troszeczkę będzie w miarę, w miarę taki, i to trzeba modyfikować, kręcenie w obie strony, aby sęki były proste. I kręci się w jedną stronę, potem z powrotem w drugą stronę. To i tak po prostu aż, aż do zuży-, do zużycia ciasta.
Dzisiaj był bardzo trudny wybór. Oceniliśmy dwadzieścia pięć sękaczy. Naprawdę wszystkie były na bardzo wysokim poziomie, przepyszne, duże, z pięknymi sękami, w pięknym przekroju. Także nie była to łatwa dzisiaj ocena, ale udało się wyselekcjonować te najpiękniejsze, najsmaczniejsze yy, sękacze. No i już wybraliśmy, są trzy pierwsze miejsca i trzy wyróżnienia. Pierwsze miejsce zajęła pani Mariola Melaniuk z Rokitna. Drugie miejsce Agnieszka i Eugenia Stanilewicz z Łomaz. Trzecie miejsce pani Edyta Mostowiec. Wyróżnienie pani Marzena Sokołowska oraz pani Wioletta Waszczuk i pani Renata Popielewicz. Tu szczegóły naprawdę jakby zagrały najważniejszą rolę. Chodziło nam o to, żeby ten sękacz był miękki, żeby miał taki specyficzny smak sękaczowy, czyli nie jakiś z proszkiem do pieczenia, tylko z tych ubitych jaj, żeby był maślany smak i lekko cytrynowy. Sęki musiały być takie równe, bo tutaj naprawdę detale zadecydowały o wygranej, ponieważ naprawdę wszystkie były ładne, niektóre były właśnie piękniejsze ze względu na ten, na ten kształt sęków i jeszcze w przekroju jedne miały piękne te warstwy od, pokazane, a inne no niestety tak zlane. I to takie naprawdę delikatne szczegóły zadecydowały o tym, kto wygrał.
No cieszę się, cieszę się bardzo, że smakował, pomimo że tak dużo jest tych sękaczy dzisiaj na, tej, na tym festiwalu. Bardzo się cieszę. Tradycyjnie, ręcznie kręcony, yy, ze stu jaj. Mąka, cukier, co jeszcze? No wszystko to, co trzeba do sękacza. Starałam się, polukrowany jest i nie wiem, że smakował. Bardzo się cieszę.